Cześć! Ostatnio mówiłam Wam o manipulacjach PiSu. Zatem jeśli już o manipulacjach mowa, fajna ta kampania, ciekawa. Donald Tusk ogłosił sto konkretów na sto dni. I zaraz, natychmiast szybciutko latać zaczął po necie wyrwany niejako z kontekstu. Konkret osiemnasty. Religia w szkołach tylko na pierwszej lub ostatniej lekcji, z komentarzem, że religię to trzeba ze szkół natychmiast wyprowadzić, a nie robić jakieś podchody na paluszkach. No oczywiście, że trzeba religię ze szkół wyprowadzić. I ja jestem też tego zdania. I to popieram. Ale złości mnie to, bo udostępniane jest całkowicie bezrefleksyjnie, a może i hmm, czasami celowo? To jest sto konkretów na pierwsze sto dni rządów. Nie da się wyprowadzić religii ze szkół bez, bez wypowiedzenia konkordatu. Nie da się wypowiedzieć konkordatu w sto dni. Potrzebne jest do tego dwie trzecie głosów w Sejmie, podpis prezydenta, którym, przypominam, będzie nadal Duda, albo trzeba będzie rozpisać przyspieszone wybory prezydenckie, co też trzeba będzie zorganizować i to trwa. Jest jeszcze przecież i Trybunał Konstytucyjny. No, nie da rady zrobić tego w sto dni. A co się w sto dni zrobić w kwestiach dotyczących Kościoła? Bez wypowiedzenia konkordatu, a co piszący i powielający te zarzuty całkowicie pomijają? Da się zlikwidować fundusz kościelny, bardzo dobry konkret, szesnasty. Da się zakazać finansowania z pieniędzy publicznych działalności diecezji czy parafii, konkret pięćdziesiąty czwarty. Da się ukrócić wyzysk w opłatach na cmentarzach wyznaniowych, konkret pięćdziesiąty piąty. To nie jest pikuś. Szkoda, że o tym już się nie wspomina. Tak jak nie wspomina się o y, kwestiach dotyczących aborcji, którą będzie można wykonać legalnie i bezpiecznie, ani o in vitro, które też będzie można zrobić na N F Z. Da się też wykreślić ocenę z religii na świadectwie, konkret siedemnasty, i tak nakazać umieszczenie re- lekcji religii wyłącznie na początku lub końcu zajęć, konkret osiemnasty.
Te dwa ostatnie punkty będą sporym ułatwieniem dla uczniów. Uczęszczać na religię będą wyłącznie ci, którzy naprawdę chcą, a nie chodzący nie będą musieli bezproduktywnie podpierać ścian podczas pustych okienek. A że przy tym liczba uczęszczających na religię z pewnością diametralnie spadnie, to tylko może ułatwić późniejsze wyprowadzenie religii ze szkół. W sto dni to właśnie, co powiedziałam, się da. Zatem naprawdę, manipulację zostawmy może tam, gdzie jej miejsce, w T V PiS. Nie róbmy tego sobie, nawet i konkurując, bo tak naprawdę wroga mamy jednego, wspólnego. No może dwóch, licząc i Konfederację. Do zobaczenia i zaglądajcie, bo wkrótce kolejny materiał o wyborach. Cześć! Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zasubskrybuj, <laughs> zasubskrybuj, zasyp, zas, zasubskrybuj, sub, dobra, zasubskrybuj mój kanał.
Za subs.
<laughs> Jeszcze raz. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję.